Buraki na zimno z jabłuszkiem i cebulką to idealny dodatek do ziemniaczków, klusek oraz wszystkiego rodzaju mięs. A więc, moi drodzy, zaczynamy! Będzie Wam potrzebne około sześć kilogramów buraków. Ja mam to szczęście, że dostałam je od mojej mamy. Są to jeszcze jej buraki z ogródka, które wykopała i przechowywała w ziemi. Całe buraki dokładnie myjemy pod zimną, bieżącą wodą, po czym umieszczamy je w dużym garnku. Wlewamy do garnka tyle wody, by pokryły całe buraki. Buraczki gotujemy do miękkości oczywiście. Następnie lekko przestudzone buraki obieramy ze skórki. Pamiętajmy, radzę to robić w rękawiczkach. Następnie buraki ścieramy na tarce o grubych oczkach. Polecam Wam zetrzeć buraki do tego samego dużego garnka, w którym je gotowaliście, ponieważ lepiej będzie Wam je później e, się doprawiało i będzie lepiej je się mieszać. Kolejne do buraków dodajemy pokrojoną w kostkę i wcześniej sparzoną i wystudzoną cebulkę oraz starte na grubych oczkach jabłka. Następnie do buraków dodajemy ocet, cukier oraz sól. Wszystkie składniki dokładnie ze sobą mieszamy. I tak y, przygotowane buraczki odstawiamy na bok na około dwadzieścia minut. Po upływie tego czasu buraki ponownie mieszamy, po czym umieszczamy je w słoiczkach, tak jak widzicie to na filmie. <clears throat> Następnie szczelnie te słoiczki zakręcamy i poddajemy je pasteryzacji w piekarniku przez około trzydzieści minut w temperaturze stu trzydziestu stopni Celsjusza, oczywiście z funkcją termoobiegu. Moi kochani, po wyjęciu buraków z piekarnika kładziemy je na ściereczce dnem do góry i zostawiamy je tak najlepiej do następnego dnia. Tak przygotowane buraczki możemy przechowywać bardzo długo, więc w każdej chwili możemy je się cieszyć tym pysznym dodatkiem do obiadu. Serdecznie Wam polecam ten przepis, mam nadzieję, że przypadnie Wam on do gustu. Pozdrawiam, Marzena Kowalska.